Tylko nadzieja.
Film Dwie Korony od trzynastego października mogą Państwo oglądać w naszych kinach i do tego zdecydowanie zachęcam. A razem ze mną w studiu jest reżyser tego filmu, Michał Kondrat. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Powiem szczerze, wczoraj miałem przyjemność
Ksiądz Michał Woźniak, K C Dachau, zamordowany w Dachau szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W dniu, kiedy brałam ziemię z Dachau dla księdza, byłam w kościele Trójcy Świętej. Główny ołtarz fundowała córka króla Jana trzeciego Sobieskiego. Pielgrzymowałam z relikwiami księdza Michała Woźniaka do księdza Michała Woźnickiego, Wroniecka pięć, Wroniecka dziewięć. Pielgrzymowałam również z listem biskupa Neuhäuslera, więźnia w Dachau od jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Tutaj jest w Dachau na uroczystościach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w kwietniu. dwudziestego dziewiątego października biskup Neuhäusler wyświęcił na diakona papieża Benedykta szesnastego, następcę Benedykta piątego, zmarłego czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku tutaj w Hamburgu.
To jest dzień siódmego grudzień dwa tysiące szesnastego, kiedy pielgrzymowałam do Dachau po ziemię dla księdza Michała Woźnickiego, do kościoła świętego Piotra i Pawła w Pędzicach. Kościół Trójcy Świętej, cudowny figura Matki Boskiej, gdzie był cud oczu. Regentką Bawarii była córka króla Jana trzeciego Sobieskiego, fundatorka tego obrazu w kościele Trójcy Świętej. Maria Anna Lindmayer z Monachium miała obowiązek od Boga modlić się za rodzinę króla Jana trzeciego Sobieskiego, fundatorów Karmelu w Lwowie, na który wysłali jako fundatorkę Matkę Teresę Marchocką, jak również Klarę Wittelsbach, urodzoną w tym samym miejscu co Maria Anna Lindmayer w Monachium. Ksiądz Michał Woźniak. W pięćdziesiątym szóstym roku w Woźniakowie Karol Wyszyński ułożył apel jasnogórski. W Pędzicach, w Pędzicach urodził się tam, gdzie jest kościół świętego Piotra i Pawła, dla którego załatwiłam relikwie z Dachau, księdza Michała Woźniaka. Urodził się Antoni Martylski, który od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku budował laski. Pielgrzymowałam również z uczniem Bronisława, księdza Bronisława Komorowskiego, Bogumiła Sojeckiego. Pięć lat, siedem miesięcy, dwadzieścia pięć dni w siedmiu obozach zagłady. W Auschwitz miał numer pięćset piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy. Stodwuletni Bogumił Sojecki napisał list pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku.
Wielce szanowny panie prezydencie, ja, Bogumił Sojecki, najstarszy więzień Auschwitz, obecnie mam sto dwa lata, zwracam się do pana prezydenta Andrzeja Dudy z prośbą o wstrzymanie prac budowlanych prowadzonych na terenie Państwowego Muzeum w Oświęcimiu. Bez żadnych konsultacji, bez konsultacji ze środowiskiem naukowym, łamiąc prawo. Budynek rzeźni S S. W tych czasach pracowali więźniowie. Rozpoczęto ogromną skalę wielkie prace budowlane. Plany zakładają przekopanie. Miejsce uświęcone krwią męczenników Oświęcimia. Groza wieje z planów konserwacji baraku Birkenau. Doktor Cywiński od pierwszego września dwa tysiące szóstego roku dyrektor K Z Auschwitz. Zorganizował fundację, która zebrała ogromne sumy na ratowanie niszczejących baraków. Nie, to nie doktor Cywiński, Piotr, który był szkolony jedenaście lat za granicą. Wyjechał tam mając dziesięć lat na swoją pozycję, na swoją rolę w Muzeum Auschwitz. Był to pan Bartoszewski. Pan Bartoszewski założył Fundację Auschwitz siedemnastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku podczas pogrzebu agentki polskojęzycznego Gestapo, na której byłam obecna, pani Zawadzkiej. Miała prawie sto lat. Jest odpowiedzialna za likwidację więźniów y, y, organizacji Gryfa Pomorskiego. Szkoliła w polskojęzycznym Gestapo, szkoliła w I P N. Jest uznana jako wielka działaczka A K, co jest nieprawdą. Była odpowiedzialna za zagładę walczących o z Gryfa Pomorskiego. Doktor Cywiński podjął decyzję, że wystawa, że wystawy na pozycji głównej będą rozebrane. Birkenau i Oświęcim mają ulec zagładzie, relikty przeszłości. Pisze stodwuletni więzień Dachau. Wiem, że pan, tak jak ja, harcerzem. Ośmielam się powiedzieć, druhu prezydencie. ósmego września w trzydziestym dziewiątym w Gdańsku, gdzie mieszkałem, zostałem aresztowany przez Gestapo za to, że byłem polskim harcerzem. Za to też otrzymałem trzy i pół roku męki w Auschwitz. Dlatego dziś proszę, druhu prezydencie, weź w obronę pamięć o bohaterskich żołnierzach w pasiakach, męczennikach Auschwitz.
Niech druha Bóg wspiera i zachowa, Bóg z nami. Czuwaj. Bogumił Sojecki, przewodniczący Komisji Historycznej. Puck, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego. Złożone w Kancelarii Prezydenta siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Pan Bogumił Sojecki zmarł szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Rocznicę śmierci biskupa Neuhäuslera, męczennika Dachau, który wyświęcił na diakona dwudziestego dziewiątego października w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku papieża Benedykta szesnastego, który nigdy nie był w Dachau. Biskup Neuhäusler, dziesiąte dziecko, urodzony przy Dachau, więzień Dachau, fundator Karmelu Krwi Chrystusa, mieszkaniec Dachau, wnuk Sobieskiego, cesarz Karol siódmy. Figura Matki Boskiej, gdzie dziewiątego stycznia w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Maksymilian Kolbe otrzymał pieniądze od Matki Boskiej. Jest to dzień urodzin męczennika, kapłana zgilotynowanego z Austrii. Maksymilian Kolbe dzień wcześniej miał urodziny, ósmego stycznia, a dziewiątego stycznia miał urodziny męczennik, kapłan z Austrii, zgilotynowany. To jest kościół Franciszkanów, gdzie Matka Boska przekazała dla Maksymiliana Kolbe pieniądze.
Zawierzenie się Bawarii świętemu Józefowi. Byli to teściowie Teresy Kunegundy Sobieskiej. Zawierzyli całą Bawarię czwartego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Rodzina króla Jana trzeciego Sobieskiego, mieszkańcy Dachau, cesarz, kardynał. Modliła się za nich Maria Anna Lindmayer. Widziała w niebowzięcie duszy króla Jana trzeciego Sobieskiego. jedenastego jedenastego listopada tysiąc siedemset trzeciego roku, w rocznicę jego zwycięstwa pod Chocimiem jedenastego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku, w dniu, kiedy w Lwowie zamordowano jego krewnego, otruto króla Polski Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Urodzeni oboje w Olesku. Król Michał Korybut Wiśniowiecki był prawnukiem Zamojskiego, założyciela Zamościa, kuzyna Żółkiewskiego, pradziadka Jana trzeciego Sobieskiego, założyciela Żółkwi. Anna Maria Józefa Lindmayer z Karmel, który założyła w Monachium, ufundowany przez nią. Uratowała Monachium. Miała wielkie nabożeństwo do dusz w czyśćcu cierpiących. Widziała w niebowzięcie duszy króla Jana trzeciego Sobieskiego, jak widziała również niebowzięcie duszy Teofilii Sobieskiej, zmarłej w Żółkwi dwudziestego siódmego listopada tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Kościół Franciszkanów. Teresa Kunegunda Sobieska, regentka Bawarii, dziesięć lat na wygnaniu w Wenecji. Po powrocie ufundowała klasztor Sakra-, Sak-, Serwitek w Monachium. Tu jest dyrektor liceum Jana trzeciego Sobieskiego, gdzie nie ma prawdy.
Wittelsbacha, urodzonego szesnastego sierpnia tysiąc siedemsetnego roku w Brukseli i zmarłego szóstego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku w Ehrenbreitstein.
Wnuk króla Sobieskiego.
Był księciem bawarskim, księciem elektorem Kolonii, a